Cześć, siemano, z tej strony Noli, witam was w kolejnym odcinku serii ciekawostki z CS:GO na moim kanale. Jest to odcinek 16, także fajnie by było, gdybyście zostawili 16 łapek w górę pod tym filmem. No a ja dzisiaj was zapraszam do ciekawostek, które są ciekawe. Gram bardzo długo w CS, ale nie wiedziałem o tym, że da się podsadzić na kiosk. Wow! Pierwszy raz o tym się dowiedziałem wczoraj. No i postanowiłem wam to pokazać ciekawostkę, gdyż wiele osób może naprawdę o tym nie wiedzieć. Jeszcze rzucając sobie smoka, możemy całkiem spoko miejsce zająć. Naprawdę nikt się nas nie będzie spodziewał w tym miejscu i możemy stąd zrobić, myślę, z 2-3 kile minimum. Kolejną ciekawostką jest damage z kosy. Jeżeli uderzymy kogoś lewy, lewy, prawy, to go zabijemy. Aczkolwiek jeżeli zmisujemy pierwszy lewy i uderzymy go w ten sam sposób, to go nie zabijemy, zostaje mu 3 HP. Kolejną rzeczą jest cheatowany opening, jak ja to mówię. Wystarczy, że wpiszemy sobie host time scale na przykład 0,5, co nam przyspieszy opening, będziemy mogli robić to w szybszym tempie, jeżeli mamy dużo skrzynek na przykład do otwarcia. Aczkolwiek działa to też w drugi sposób, możemy to zwolnić, wpisując na przykład liczbę 4, wtedy będziemy strasznie wolno otwierać skrzynki, tak jakbyśmy mieli, nie wiem, 5 FPS-ów, po prostu będzie straszna wolna animacja. Jak wiecie, niedługo będzie update mapy The Inferno. Ludzie zaczynają robić już swoje prace, na jedną natknąłem się na Reddicie dzisiaj, także zaprezentuję wam tutaj tak pokrótce to Inferno. Odsyłam was do opisu filmu, gdzie możecie pobrać sobie tą mapę i na niej pochodzić. Naprawdę fajne zmiany, zobaczcie sami na czym możemy grać w przyszłości. Pewno wielokrotnie zdarzyło wam się mieć zbugowane tekstury na mapie The Cache, w sensie na przykład czarne drzwi, czarną podłogę. Aby to naprawić, wystarczy nacisnąć guzik, który jest pokazany na ekranie, dzięki niemu wejdziemy do pulpitu i kiedy wejdziemy do CS-a, będziemy mieć wszystkie tekstury normalne. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że zostawisz łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku już za jakiś czas. Na razie i cześć!